Gimnazjum numer dwa z oddziałami dwujęzycznymi przedstawia Ministerstwo dzieciom.
Łowiecki moje kochane, poczytam ja wam dzisiaj. Organizmy, komórecki, glony. Bakterie wywołujące zapalenie płuc, dęby, żaby i ludzie. Wszystkie organizmy są z komórecek. Komórecki jądrowe są skomplikowane, bo i jądro mają, i chromosomy, mitochondria, siateczki śródplazmatyczne, a w komórkach roślinnych to jeszcze chloroplasty, wodnicki i wakuole. A komórka zwierzęcia to ma ścianę, nie ma błony i w ogóle śrata tata.
Układ okresowy. Badacze, którzy pierwsi uszeregowali okresowo pierwiastki w oktety, nie wiedzieli nic o elektronach i jądrach. Zaobserwowali jedynie, że jeśli wyjdzie z dowolnego pierwiastka każdy następny, co ósmy pierwiastek ma podobne własności.
Instalacja świecy zapłonowej. Zadaniem instalacji zapłonowej jest spowodowanie zapłonu mieszanki paliwowej wewnątrz cylindra. W chwili, gdy tłok znajduje się w okolicy górnego, martwego punktu, zapłon mieszanki następuje wskutek pojawienia się iskry elektrycznej przeskakującej po elektrodach świecy zapłonowej, wkręconej w głowicy cylindra. Aby jednak iskra pojawiła się na świecy, musi być ona wytworzona przez specjalne urządzenia.
Wyobraźnia to nie wszystko. Dajmy dzieciom książki.